Po pierwsze, ten program był bardziej wiarygodny, jeżeli chodzi o wyprowadzenie Stanów Zjednoczonych z tego kryzysu finansowego i ekonomicznego i za chwilkę o tym powiem. Po drugie, przedstawił program bardziej atrakcyjny, umożliwiający zwiększenie dostępu społeczeństwa amerykańskiego do służby zdrowia. Amerykanie mają znakomitą na światowym poziomie medycynę i mają znakomity biznes zdrowia, ale nie służbę zdrowia w naszym tego słowa pojęciu. 47 milionów Amerykanów nie posiada żadnego ubezpieczenia społecznego. A co to znaczy? Że człowiek się poślizgnie na chodniku, złamie nogę, prawda? Jeżeli nie ma odpowiedniego zabezpieczenia finansowego, prawda? A nie mając ubezpieczenia, jeżeli nie ma ubezpieczenia i nie ma własnych oszczędności, no to nikt mu nie pomoże. A dzień pobytu w szpitalu to jest około 2000 dolarów dziennie za noc, nie licząc honorarium lekarza. No i w związku z tym obiecał Obama, że wprowadzi program, który po pierwsze obejmie wszystkie dzieci amerykańskie obowiązkowym ubezpieczeniem. Po drugie, poprzez ulgi podatkowe, a także dotacje dla władz stanowych umożliwi tym milionom Amerykanów, którzy nie mają żadnej polisy ubezpieczeniowej, wykup takiej minimalnej polisy ubezpieczeniowej, która zapewni jakąś opiekę zdrowotną. I to spotkało się z dobrym przyjęciem i przysporzyło mu dużą popularność. No i po trzecie, wygrał dlatego, że przyrzekł zakończyć niepopularną wojnę w Iraku. O ile pani Hillary Clinton głosowała w Senacie, upoważniając, prezydent deklarację, która upoważniała prezydenta Busha do operacji militarnej w Iraku, później się z tego wycofała, ale głosowała za, to Obama był od początku przeciwny tej operacji. I obiecał, że w ciągu 16 miesięcy od dnia zaprzysiężenia wyprowadzi wojska amerykańskie z Iraku, to znaczy do maja 2010 roku, zostawiając jedynie oddziały dla ochrony ambasady amerykańskiej w Bagdadzie. Amerykanie niedawno, kilka miesięcy temu, 3 miesiące temu, otworzyli największą ambasadę, jaką jakikolwiek kraj, gdziekolwiek na świecie posiada, To jest ambasada amerykańska w Iraku. To jest swego rodzaju bunkier, prawda? No i oczywiście trzeba go chronić, prawda? I Barack Obama obiecał, jeszcze do tego dodał może czwartą czy piątą, bo już nie liczyłem, ile Państwu wymieniłem tych przyczyn zwycięstwa. Mianowicie obietnicę przywrócenia Stanom Zjednoczonym należnego prestiżu i szacunku w świecie. Ponieważ wszystkie badania opinii publicznej, amerykańskie i międzynarodowe ośrodki badania opinii publicznej wykazują wzrost antyamerykanizmu wszędzie na świecie.